Cześć, witajcie moi drodzy jogini. Na dziś przygotowałam dla Was bardzo łagodną sekwencję. Będzie to joga na otwarcie bioder dla osób początkujących oraz tych, którzy chcą się zrelaksować, ponieważ będziemy dzisiaj wypuszczać nagromadzone napięcie właśnie w obszarze bioder. Zapraszam bardzo serdecznie. Usiądź w wygodnym siadzie, może to być siad skrzyżny, dłonie ułóż na kolanach i zamknij na chwilę oczy. Skup się na swoim oddechu. Wszelkie troski zostaw już za drzwiami. To jest Twój czas. Jesteś teraz tylko Ty i Twój oddech. No i joga oczywiście. Oddychaj nosem. Zwróć uwagę, czy plecy są proste. Wydłuż się, wyciągnij w kierunku sufitu szyję i głowę. Pamiętaj, aby podczas całej praktyki wykonywać asany na tyle, na ile pozwala Ci dzisiaj Twoje ciało. Spokojnie oddychaj w swoim tempie. Zrób jeszcze dwa głębsze wdechy i wydechy nosem. Mhm. I pomału otwórz oczy. I zaczynamy naszą sekwencję. Ułóż stopy podeszwowo przed sobą. Możesz je oddalić lub przybliżyć, w zależności od tego, ile masz miejsca w swoim ciele. Jeśli kolana są zbyt wysoko, możesz ułożyć sobie tutaj poduszkę albo koc, żeby było Ci wygodniej. Łatwiejsza wersja jest taka, że odsuwasz od siebie stopy. Mhm. Możesz ułożyć dłonie na stopach, pochyl się delikatnie na prostych plecach. Możesz tutaj zostać w tej pozycji. Oddychaj spokojnie, w swoim tempie. I zwróć uwagę, jak z każdym wdechem i wydechem kolana opadają łagodnie w stronę maty. Jeśli chcesz, możesz się bardziej pochylić. Wtedy już zaokrąglasz plecy. Poczuj, jak otwierają się biodra.
Jak z każdym wdechem i wydechem Twoje nogi opadają bliżej strony maty, przybliżają się do niej z każdym oddechem. Zostań chwilę w tej pozycji. Jeszcze chwilę. Jeszcze dwa oddechy. Mhm. I pomału wyjdź z pozycji. Wróć do centrum tułowiem. I teraz ułóż stopy szerzej niż biodra. Ręce ułóż z tyłu za plecami. I na zmianę raz prawe, raz lewe kolano w kierunku stopy, w kierunku maty. Rozgrzewamy nasze biodra. Kilka razy. W swoim tempie i ze swoim oddechem. I jeszcze po razie. Mhm. Ok. I teraz wyprostuj prawą nogę, a lewą ugiętą w kolanie. Lewą stopę podeszwowo ułóż przy wewnętrznym prawym udzie. Mhm. Wyciągnij pośladek, usiądź na mięsień pośladkowy, usiądź na guzie kulszowym. I teraz możesz delikatnie pochylić się w stronę swojej prawej nogi. Możesz zostać tutaj z wyprostowanymi rękoma. Jeśli chcesz, możesz zejść na przedramiona lub też możesz schwycić obiema dłońmi prawą stopę. Spokojny oddech. Pamiętaj o modyfikacji i dostosowaniu poziomu do swojego ciała.
Jeszcze dwa spokojne wdechy i wydechy. Mhm. I teraz unieś prawą, lewą rękę w górę, tuż nad głową. Możesz oczywiście być wyżej, możesz wesprzeć się na swojej prawej ręce. Możesz również zejść na prawe przedramię. Chcemy jeszcze przy okazji rozciągnąć cały lewy bok. Zwróć uwagę, żeby lewy pośladek nie odrywał się od maty. Wybierz swoją opcję na wyprostowanej prawej ręce lub na przedramieniu. Możesz również zejść jeszcze niżej. Otwarta klatka piersiowa. Jeszcze dwa oddechy. Mhm. I pomału wróć do centrum i zmień stronę. Wyprostuj lewą nogę, prawą nogę ugiętą w kolanie. Ułóż prawą stopą podeszwowo do wewnętrznej krawędzi lewego uda. I możesz delikatnie pochylić się, wyciągnij mięsień pośladkowy, usiądź na guzie kulszowym. Delikatnie się pochyl, tyle ile możesz, na tyle na ile pozwala Ci Twoje ciało. Możesz zostać na wyprostowanych rękach lub na przedramionach. Ja chyba zostanę na prostych rękach. Coś czuję, że dzisiaj ta strona potrzebuje delikatniejszego rozciągania. Spokojny oddech. Jeszcze dwa oddechy. Mhm. I teraz unieś prawą rękę w górę, tuż nad głową. Mhm. I zrób kilka spokojnych oddechów. W tej pozycji rozciągając cały prawy bok. Prawy pośladek jest na macie. Na macie. Sprawdź, czy się nie oderwał. Jeśli tak, wejdź trochę wyżej w pozycję.
I jeszcze jeden oddech. Super. I wróć tułowiem do centrum. I przejdź teraz do klęku podpartego. Unieś lewą nogę ugiętą w kolanie i krążenia lewą nogą na zewnątrz. Duże koła, jak największe koła, w swoim tempie, ze swoim oddechem. Przy okazji ćwiczymy również naszą równowagę. Mhm. I jeszcze dwa. Super. I na drugą stronę. Unieś prawą nogę ugiętą w kolanie i duże koła, jak największe. Na zewnątrz. Zwróć uwagę, żeby koła były wykonywane na zewnątrz, ponieważ chcemy otworzyć biodro, rozgrzać je. I jeszcze dwa. I ostatni raz. O, uff, super. Rozgrzejemy troszeczkę tułów. Na wdechu otwórz klatkę piersiową, na wydechu zaokrąglij plecy, broda w kierunku mostka. W swoim tempie. Wdech i wydech. Wdech, otwarta klatka piersiowa. Pośladki wyślij do sufitu. Wydech, koci grzbiet, pępek do kręgosłupa. Odpychaj się dłoni od maty. I wdech, i wydech. I jeszcze dwa. I ostatni. Mhm. I wróć tułowiem do centrum. Przejdź teraz do psa z głową do dołu. Podwiń palce stóp. Unieś kolana w górę, pośladki wyślij do sufitu. Odepchnij się dłońmi od maty. Kolana mogą być ugięte, pięty mogą być uniesione. I pochodzimy sobie teraz trochę w psie, uginając raz prawą, raz lewą nogę w kolanie. Możesz to połączyć z oddechem. Na wdechu ugnij prawą nogę, a na wydechu lewą.
Długi, spokojny oddech. Rozciągamy taśmę tylną obu nóg. Pamiętaj o prostych plecach. Mhm. I wróć do psa statycznego. I teraz unieś lewą nogę w górę, mocno i jak najwyżej i przenieś stopę z lewej strony przy lewej dłoni. Prawe kolano jest na macie, stopa prawej nogi ułożona grzbietowo na macie. I jesteśmy w pozycji jaszczurki i możesz tutaj pozostać na kilka spokojnych oddechów. Jeśli chcesz czegoś więcej, możesz zejść na przedramiona i tutaj pozostać. Wybierz swoją opcję. Poczuj, jak lewe biodro otwiera się. Oddychaj spokojnie, miarowo, w swoim tempie. Jeszcze dwa oddechy. I ostatni. Mhm. Pomału wyjdź z pozycji. I teraz lewą dłonią delikatnie odepchnij lewe kolano na zewnątrz. Lewa stopa niech się oderwie i niech zostanie na lewej krawędzi tej zewnętrznej. Jeśli chcesz, myślę, że to będzie ułatwienie, przejdź na przedramię, tym samym odciążysz nadgarstek. I spokojny oddech. Postaraj się prawe biodro przybliżyć jeszcze bardziej do maty i zostań chwilę w tej pozycji. I jeszcze dwa oddechy. I ostatni. Mhm. I teraz przejdź na proste ręce, podwiń prawą stopę i dołącz lewą stopę do prawej, do psa z głową do dołu. I teraz druga strona.
Prawa noga w górę mocno i jak najwyżej i przenieś prawą stopę z prawej strony maty przy prawej dłoni. Lewe kolano opuść na matę, lewa stopa grzbietowo w kierunku maty i możesz zostać w pozycji jaszczurki na wyprostowanych rękach. A jeśli masz ochotę, możesz zejść na przedramiona i pozostać tutaj na kilka oddechów. Jeszcze dwa oddechy. I ostatni. Mhm. I teraz pozostając na, na przedramieniu lub też na, na prostej ręce, odpychasz delikatnie prawą dłonią prawe kolano. Prawa stopa niech się oderwie. Ja chyba jednak zejdę sobie na przedramię. Tak jest mi wygodniej. Spróbuj lewe biodro jeszcze bardziej przybliżyć w stronę maty. Jeszcze dwa oddechy. I ostatni. Mhm. Teraz przejdź do psa z głową do dołu i zostań na kilka oddechów. Odepchnij się mocno dłońmi od maty. Proste plecy. Kolana mogą być ugięte, pięty mogą być w górze. Najważniejsze w tej pozycji jest prosty kręgosłup. Oddech nosem. I jeszcze jeden oddech.
I pomału przejdź do klęku podpartego i uginając ręce w łokciach przejdź do leżenia na brzuchu. Wyprostuj nogi. Mhm. Teraz lewą ręką złap za lewą stopę. Prawą dłoń możesz ułożyć sobie pod czoło i delikatnie unieś lewą stopę w górę, lewą nogę. Zostań chwilę w tej pozycji. Jeszcze dwa oddechy. Świetnie. Odłóż lewą nogę i zmień stronę. Prawą dłonią złap za prawą stopę. Głowę możesz ułożyć na lewej dłoni. Czoło. Unieś prawą nogę w górę i zostań chwilę. Wytrzymaj jeszcze chwilę na dwa oddechy. Super. Odłóż prawą nogę. I teraz obiema rękoma złap za zewnętrzne krawędzie obu stóp i unieś nogi wysoko, wysoko w górę. Otwórz klatkę piersiową. Unieś tułów w górę, wzrok skierowany przed siebie. Spokojny oddech. Jeszcze dwa oddechy. I jeszcze jeden. I odłóż nogi. Super. Ekstra. To nie była łatwa pozycja. Przejdź teraz pośladkami na pięty do pozycji malasany. Ułóż stopy na macie. Jeśli możesz, opuść pięty. Stopy są szerzej niż biodra. Hmm. Złącz dłonie na wysokości klatki piersiowej i w tej pozycji łokcie odpychają kolana. Jeśli masz trudność, podłóż sobie jakąś poduszkę albo zagnij matę i ułóż ją pod piętami. Mhm. Wyprostuj plecy i zostań chwilę.
Ta pozycja pięknie otwiera biodra. To jest jedno z moich ulubionych. Ja jestem jedną z tych osób, która miała trudność w wykonaniu tej pozycji, ale jak widzicie, trening czyni mistrza. Jeszcze dwa oddechy. I ostatni. Mhm. I teraz dłońmi przejdź do przodu, przechyl tułów i przejdź do pozycji dziecka. Wyślij ręce do przodu. Ułóż czoło na macie. Zrelaksuj się. To już jest ostatnia pozycja, która również pięknie otwiera biodra. Kolana są szerzej niż tułów. Pamiętaj o tym. Możesz się ułożyć w tej pozycji. Długi, głęboki wdech i wydech. Jeśli chcesz, możesz ręce ułożyć wzdłuż ciała albo dłonie ułożyć pod czołem. Wybierz opcję wygodną dla siebie. Jeśli chcesz, możesz mieć zamknięte oczy.
Mhm. I pomału wejdź w górę i usiądź w wygodnym siadzie. Bardzo Ci dziękuję za wspólną praktykę. Pamiętaj o tym, że na moim kanale jest również odcinek dla osób średnio zaawansowanych i zaawansowanych, również na otwarcie bioder. Zatem zachęcam do ćwiczeń. Pamiętaj również o subskrypcji mojego kanału i polecania go znajomym. Dziękuję jeszcze raz za wspólną praktykę. Namaste.